Jesteśmy w kolejnym domu i widzimy kolejne wspaniałe rzeczy, bo jesteśmy przy lodówce tak w ogóle.
Na lodówce jak zwykle niezwykłe sentencje, ale jest coś więcej, jest sposób na sukces. Są numery do totolotka.
Na pewno je spiszemy i wykorzystamy. Kto jest naszym dzisiejszym gościem, Agnieszka?
Dzisiejszym gościem jest pan Bartłomiej Jóźwiak i zapraszamy już do jego kuchni.
Panie Bartku, co będziemy dzisiaj gotować?
Będziemy gotować żurek. Bardzo skomplikowane i wyrafinowane danie.
Jakie składniki mamy wobec tego?
No, żurek składa się przede wszystkim z kiełbasy, więc mamy kiełbasę białą, kiełbasę zwykłą. Mamy przyprawy, bo żurek preferujemy bardzo pikantny. Jest cebula, jest wędzony boczek, to są podstawowe składniki. Wstawiamy, wrzucamy kiełbasę, jedną zwykłą, ta już jest obrana, i jedną kiełbasę białą. Włączamy to. Do tego dodamy <clears throat> trochę liścia laurowego. Teraz dodajemy ziele angielskie. My osobiście lubimy ten aromat, więc dodajemy tego sporo. Trzeba będzie pokroić boczek i zapraszam, kto się podejmie.
Nóż jest na tyle ostry, żebym sobie poradziła tak, fantastycznie.
Jak ci idzie?
Rewelacyjnie.
Żurek nadaje się idealnie na niedzielne takie danie otwierające śniadanie wielkanocne. Zarówno boczek, kiełbasę, jaja, wszystko mamy święcące, więc możemy przynieść koszyk ze święconką i z tego zrobimy żurek. Jajka gotują się nam równolegle z kiełbasą. Za chwilę będą gotowe, bo będą szybciej. Może się nie popłaczę, zobaczymy. Czekamy, aż z boczku zrobią się takie skwarki, wtedy już dorzucamy cebulę. Czekamy, aż cebula zrobi się taka złocista i bardziej miękka. I później będziemy ją dorzucać do tego garnka, w którym gotujemy kiełbasę. Tylko wcześniej wyjmiemy kiełbasy i kiełbasy pokroimy w plasterki.
Sięgamy po cebulę i przenosimy ją do patelni z boczkiem.
Kiełbasa już nam się gotuje i teraz ją wyjmiemy. Poproszę o wyjęcie kiełbasy. I kiełbasę kładziemy na desce, czyli deskę gdzieś tutaj bliżej.
Wyjmujemy kiełbasę,
Wyjmujemy kiełbasę. Kładziemy ją na deskę. Staramy się to zrobić łyżką, a nie zebrać z dna patelni tego tłuszczu, który tam się nam wysmażył.
żeby nie było nam tutaj za tłusto.
Żurek i tak jest daniem tłustym, takim dosyć treściwym, więc nie musimy jeszcze dorzucać tego oleju z dna patelni.
Ale to nie ma co się przejmować, bo nasi operatorzy bardzo słabo wyglądają, więc więcej tłuszczu to poprawił się troszeczkę. <laughs>
Ja z myślą właśnie, z myślą o operatorach. Poproszę kogoś o pokrojenie kiełbasy. Kiełbasę kroimy w plasterki.
Tak, wystarczy?
Tak może być, idealnie. To jest ten tajemny składnik. Łyżka chrzanu, łyżka musztardy i najbardziej egzotyczne potrawy, sól Czyli PiS. I pieprz. Trochę PiSu.
Tak, ale troszkę nie zgadza się to z pana opcją polityczną.
Nie, bo w takiej kolejności dodałem, że to nie tworzy PiSu.
Aha, <laughs> jednak.
My siedzimy przy przepysznie pachnącej zupie, ale jest w niej jeden składnik, którego receptury niestety nie zdołamy poznać ani my, ani Państwo, dlatego że występował tam specyficzny słoiczek, w którym była receptura.
Zakwas.
Był? Tak właśnie.
Zakwas i to teściowej. A ja mam takie pytanie jeszcze, bo tutaj wóz mnie męczy. Czy te jajka były święcone i jak to się ma do tego zakwasu teściowej? Czy to w ogóle nie jest jakaś mieszanka wybuchowa?
Nie, nie. Żur i zakwas od teściowej działa z jajami z każdego regionu i z każdego dowolnego miasta, a te jaja nie były jeszcze święcone, bo jeszcze kilka dni do Wielkanocy.
Czyli możemy przystępować do jedzenia.
A po tej bombie kalorycznej zapraszam na paintballa.
Agnieszka będzie mi nosić sprzęt, będziemy to po prostu, zrobimy to we dwie. Co ty na to?
Dobra, ja się zgadzam. W takim razie ja może biorę kask, ty bierz broń.
No to idziemy. Dobra, to idziemy.
Zapraszam.